OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW.
Siemano, siemano, TV Mexicano, witam Was serdecznie po raz kolejny po południu, bądź też prawie wieczorem, zależy, o której ten film wejdzie, nie wiem jeszcze. No i taki mały, szybki przegląd, bo to chyba będzie dzisiaj już ostatni film z moich tam dociekań, przeglądów i przemyśleń na temat szkolny i nie tylko. I pierwsze jak co, no to kurde powiem tak. Powiem tak. Tak jak mówiłem wcześniej, nie tylko neguję, ale i Sradek umiem też docenić. I powiem Ci, że szacunek, że wlazłeś do tej zimnej wody, bo ja kąpiąc się w tym roku w morzu, która woda miała około, nie wiem, 4-5 stopni, bo akurat taki dzień się trafił, że jakieś zimne prądy przyszły od strony tam Szwecji i nie tylko, to powiem, kot zaraz ucieknie, o, uciekł kot. To powiem Ci szczerze, że szacun i nie wiem, czy ja bym dał radę się <laughs> wykąpać w takiej zimnej wodzie, czyli morsować. Naprawdę tutaj to kurde bardzo wysoko poprzeczkę mi postawiłeś. Więc nie wiem, ale idąc tamtym śladem, kurwa, myślę, żebym tak, może mi się uda w przyszłym roku spróbować i nie być gorszym i też się umoczyć w takiej wodzie, ale naprawdę bardzo wysoko poprzeczka postawiona. I to mnie cieszy, bo lubię wyzwania. Takiego rodzaju wyzwania bardzo mi odpowiadają i dlatego bardzo mnie interesował twoje wypady do lasu i twoje bushcrafty i tutaj jestem, kurde, cholera jasna, w trudnej sytuacji żeś mnie postawił, tak powiem. Ale na plus, na plus. I to naprawdę szacuneczek. Tak jak mówiłem, nie tylko, kurde, potrafię negować, potrafię też pochwalić. Kolejna rzecz, no to słynny, nie, kolejna rzecz to moje prawo jazdy. Termin jest wyznaczony. Ja będę jedną z nielicznych osób, która robi prawo jazdy 2 lata. No bo rocznikowo tak wyjdzie. Zaczął w 2020, a skończył w 2021. 2 lata prawo jazdy robić. <laughs> No wiecie co? Tak, no tak wyjdzie. No niestety terminy są jakie są. Termin mam już gotowy. Więc po nowym roku bez bólu głowy przystąpię do egzaminu z jazdy. Jaka to będzie data? No nie powiem wam, bo wiadomo dlaczego nie powiem. Tutaj dziękujcie hejterkom i tak dalej, bo gdyby było wszystko dobrze i normalnie, to oczywiście, żebym powiedział i tyle, a niestety zrobić tego nie mogę. Więc trzymajcie kciuki po nowym roku.
I nie myślcie, że zaraz to będzie drugiego, bądź też trzeciego. Po nowym roku, na samym początku stycznia, będzie prawo jazdy. No i rzecz trzecia, jakże zacna, Major <laughs> i jego Sylwester, który tam, kurde, ta pierdziele. Tam ten Sylwester to tak losowo się ma odbyć, jak losowo padają te słowa i wypowiedzi Majora, bo tam raz jest Sylwester, raz go nie ma, za godzinę jest, za 2 godziny nie ma, potem znowu jest, potem znowu nie ma, ale wiem, że Major tego nie obejrzy, ale wy widzowie oglądacie i niestety Major myślał, że dobry towar, bądź też dobre towarzystwo jest za darmo. Niestety w Sylwestra i dobre towarzystwo, i każdy chyba wie, o co mam na myśli, dobre towarzystwo i spędzanie czasu, jakkolwiek czasu, spędzanie w dobrym towarzystwie niestety kosztuje w Sylwestra na pewno więcej niż w dni powszednie zwykłe, bądź też wolne od pracy. Więc niestety Major darmo w takim towarzystwie się czasu nie spędza. Jeżeli Major myślał, że <laughs> za darmo, powiedziałbym, luksusowy towar będzie miał za darmo, to się grubo mylił. Niestety tak nie jest. No ale widzę, film po filmie wszystko się zmienia, Majorowi już dupa mięknie, bo na ostatnim filmie, który ma tytuł, bo zaraz pewnie będzie następny, który ma tytuł, kurczę, wypowiadam się o tym, krótki, półtora minutowy film, już powoli dupka mięknie, więc można liczyć, że może chociaż jedna z pań załapie się na Sylwestra z Majorem, gdzie Major będzie musiał wydać niestety 3000, taka prawda. Luksus kosztuje, panie Majorze. Wiem, że to będzie oglądał, albo w ogóle nie będzie oglądał, albo będzie oglądał za pół roku, więc sorry. No ale my tu gadu gadu. Ja jeszcze mam pozdrowienia widzów, bo jutro lighta robimy. Ostatni light w tym roku. Ostatni light w tym roku. I potem się odpalimy dopiero na godzinkę chyba w czwartek, jak wszystko poustawiam, bo może być z tym problem, ale niekoniecznie. No, więc ja pomyślałem sobie, że przeczytam kolejne przygody, przygód kilka wróbla ćwirka, w tym przypadku Majora. To jest kolejna przygoda z tego listu. Mam ich jeszcze 4 chyba, tak? Bo jedną przeczytałem, to chyba jeszcze 4 się zostały, tak?
Więc wybrałem chyba luźny temat, bo niektóre są tak kontrowersyjne, że nie wiem, czy je czytać, tak? Bo nie ukrywam, przeczytałem je wszystkie i niektóre dosyć ciężkie jest, więc nie wiem, czy je przeczytam, no. Będę musiał pomyśleć, chociaż w sumie zawsze można się wyprzeć, że papier przyjmie wszystko. No i ja tego nie pisałem. No i fakt jest taki, że tego nie pisałem, więc można to też potraktować jako fejkowy list. No ale dobra, przypuśćmy, że jest to prawda, więc czytam wam kolejne przygody naszego majora, kiedy był jeszcze młody. A tytuł brzmi Libacja w parku koło Pałacu Branickich. Ja wiem, gdzie jest park koło Pałacu Branickich. Myślę, że ludzie z Białegostoku też to wiedzą. Inni mapy Google i można sobie zobaczyć. Więc zaczynamy. Była późna jesień roku 1998. Siedziałem w parku na ławce razem z panem W oraz z panem S, czytaj major. Piliśmy ruską wódkę, którą Wojtek zajebał jakiemuś handlarzowi na madro. Zrobiło się zimno, więc Suchy nalegał, aby przenieść się z piciem do jego domku. Ja za to wpadłem na pomysł, aby nie iść na piechotę, ale żeby ktoś nas podwiózł. Zobaczyłem traktor z przyczepą pełną liści z zieleni miejskiej. Dałem dla traktorzysty 50 zł i żeby nas zawiózł do ulicy Dobrej. Pojechaliśmy leżąc na tych liściach, wrzeszcząc, a pijany, Suchy, z flaszką w ręce, stał na tej przyczepie zadowolony i pozdrawiał przechodniów niczym papież. Taka to historia krótka czy ciekawa? No powiem szczerze, że tak mało rozczarowany, no trochę rozczarowany jestem tą historią. Gdyby pan miał historii więcej, ciekawszych, może niekoniecznie o przestępstwach, może coś bardziej śmiesznego, to ja bym chętnie, chętnie poczytał. O cholera. Jest więcej historii, przepraszam bardzo. Tu jest jeszcze jest historia Sopot i historia Wojtek i Gienek kanarami w MZK Białystok. Marzec 1997. Dobra, doczytamy jeszcze to, żeby nie było. Nie byłem naocznym świadkiem tego wydarzenia, tylko znam je z opowieści Widelca. Otóż Widelec wraz z Wojtkiem jechali autobusem miejskim. Podczas podróży wsiedli kontrolerzy.
Gdzieś na przystanku na Składowskiej kontrolerzy wysiedli, fakt, zazwyczaj tam wysiadają, aby wypisać mandaty małolatom. Oczywiście Wojtek i Gienek też wysiedli. Spuścili im w pierdol, ukradli ich identyfikatory i uciekli. Potem wsiedli do kolejnego napotkanego autobusu i sami rozpoczęli kontrol biletów. No, <laughs> całkiem spoko pomysł. Napotkali dwie osoby bez biletu i poprosili o 10 zł w zamian niepisania mandatu. W okolicy Zwycięstwa na przystanku czekała na nich już policja, policyjna Nysa i komitet powitalny. <laughs> Dwaj policjanci, dwaj pobici kontrolerzy. Gdy Suchodolskiego wsadzono do policyjnej Nyski, to jeszcze się odgrażał kanarom, że ich rozpierdoli. Noc spędził na izbie wytrzeźwień i ukarano ich kolegium. No myślę, że ta historia jest zdecydowanie ciekawsza niż libacja w parku. Także cóż, z dzisiejszych historii będzie to wszystko. Mam jeszcze z tego wychodzi, bo źle spojrzałem. Raz, dwa, trzy, ale to są historie dłuższe. Ja teraz szybko pobiegnę po pozdrowienia, bo kurwa oczywiście zamotałem się i nie przygotowałem. Już jestem i szybciutko pozdrawiam Loveren, Franco, Anna Boska, Sorko, Jasiek, <laughs> dwa palce w Natalce. <laughs> O kurde, donajtujesz, donajtujesz, to pamiętam, dziękuję ślicznie. Tymek z 312, Olcia Karka, bardzo Ci dziękuję. Wróciłaś, bo przez pewien okres Cię nie było. Nie wiem, co się z Tobą działo, ale Cię nie było. Judasz, Judaszu, pozdrawiam Cię. Skrót dla Ciebie miałem zrobić, co się mniej więcej działo, więc Judaszu, prawdopodobnie jutro zrobię ten skrót, obym tylko pamiętał, bo wiesz. Antoniego M. Starowa. <laughs> Mariusza nie włoży, tym razem tam już kilka ksyw jest tych, nie włoży, <laughs> nie wsadzi, nie boży i tak dalej, i tak dalej. Mateusz Kędzierski, wujek Tosiek i na końcu zacny Bolo, a prowokator pamiętam dalej. Ale nie pozdrawiam, żeby nie było. I to tyle, co ode mnie. Trzymajcie się. Jak się chyba nic już dzisiaj nie wydarzy, to życzę wam miłego wieczoru. Mam nadzieję, że choinka jeszcze u was stoi, bo jeszcze Sylwester, jeszcze do Trzech Króli można szaleć. Chyba nawet, chyba tak, chyba do Trzech Króli. Także pozdrawiam was i miłego wieczoru i nocy. Siemka. Bum.